Witam serdecznie, z tej strony Dante the Player. Zapraszam do kolejnego odcinka z cyklu Dark Souls. W poprzedniej części pokonaliśmy Seta, to teraz wybierzemy się na kolejnego bossa, a będzie to Czterech Króli. Obawiam się, że to będzie jeden z trudniejszych bossów. Spróbujemy. Okej, winda na dół. I lecimy. Dobra, oni tutaj siedzą, nic nie robią. Okej, jeden wali się po głowie. <laughs> Tak się siedzi. Ja pierdolę, ja to mam chujowe życie. Co ja tu robię? Siedzę, kurwa, walę się po głowie. No, pomogłem mu, no w sumie. A ten też siedzi. Ten już nawet nie, nie ma siły walić się po głowie. Też mu pomogę. Idziemy dalej. Ten kurwa leży i podziwia widoki. O Jezu. Dobra, tutaj mamy kolejnego kowala.
Hmm? Well, this is unusual. You haven't lost your head. And more importantly, you're free. How on earth? Well, I shouldn't pry. I'm Rickert of Vinheim. I was once an established smith, but look at me now. Can you believe it?
No dobra, coś tam sprzedasz?
Hmm? What is it? Have you? Oh no. Don't worry. I've no intention of escape. It's safe here. I can't bear the thought of going hollow out there. Although, I must admit, I've not much to occupy myself. How about this? I could forge your weapons, albeit with rather minimal tools. I'll show you what made me the best in Vinheim.
No dobra, coś ciekawego daję. Strzała. I dobra. <laughs> Rzeczywiście nic ciekawego. Dobra.
Come back soon.
No na pewno.
Smith.
Okej, ten teraz modli się do wazy, tak? Ja pierdzie. No i co teraz, frajerze? Widzisz coś przez tą ścianę? Bo ja nie. Oj.
No kuźde. Zabij go. A, w końcu. Jezu. Troszkę im odwaliło już tutaj. Dobra, idziemy dalej. Kolejny desperat. Ja to mam chujowe życie. Żona stara gruba. Kredyt. Szef mnie zwolnił. Dzisiaj konserwa na obiad. Ja pierdolę. Pozwól, że ci pomogę, kolego. Uuu, pan poszedł pływać. Chwilowa klątwa plus dwa. Dobra, teraz idziemy tu. Jeżeli nie spadnę, to będzie fajnie. Dalej, dalej. Dobra, teraz tutaj. Ej, fuck. Dobra. Tutaj będziemy walczyć z duchami, żeby walczyć muszę... O, taki przedmiot użyć. Dobra. Lecimy teraz tutaj. Okej, to jest niebezpieczne miejsce, bo ich się dużo tutaj pojawia. Jezu. Jeden. Dobra. Jezu! Ilu ich zostało? Wszyscy? O ty! Cwaniaku jeden. Dobra, idziemy na dół. Oj! Ty. Dobra. Ej! Dobra. Sztylet obronny. Teraz idziemy tutaj.
Hmm. A tam zaszaleję. Tutaj. Cii, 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 cii. Chwilowa klątwa, wszystko się przyda. No to teraz idziemy tu. Dusza. Tutaj. E, teraz na dół. Do góry. Chwileczkę, co to za miejsce? O Jezu! Motherfucker! A! Spierdalać! Nie! Wiedziałem. Szlag by to. Okej, znowu jesteśmy w tym miejscu. Idziemy przez most. Dobra, to też sobie użyję. No i lecimy napierdalać duszki. Ja pierdziule. Przeżyję to? A, myślałem, że już jestem dead. Tutaj. Leżeć. Ty też. Dobra. Oj. Fuck! Nie! Jezu! Jezu, Jezu, Jezu! Dobra, chyba. Kuźwa, zjeżdżaj. Teraz... Yy... No i znowu się zgubiłem. Mm, hmm, hmm, hmm. Tutaj.
Okej. Tam na dole jest coś chyba, ale mi się sprawdzać. Nic ciekawego chyba. Dobra. Chwila. O fuck, to jest to miejsce. Cofnę się troszkę. Kuźwa! No. Dobra. Pierwszego. Nie! No bez jaj. Nie no! Ja pierdolę! Okej, już jestem z powrotem. Fuck. No użyj to! Kuźwa! Tak jak sądziłem, w tej lokacji chyba będę miał niestety największe problemy z dojściem, a jest dość duża lokacja, więc cóż. Zapowiada się nieciekawie niestety. Dla mnie. Dobra. Powoli, spokojnie. Dobra, chyba wszyscy. To jeszcze jeden cwaniaczek. Okej. Chwila, teraz idziemy tu. Okej, dobrze idę. Spierdalaj. Dobra. Okej. Kurde, trzecie podejście w tym samym miejscu robię. Jak teraz zginę, to będzie blama. No gdzie oni są? Idź, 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 idź. Okej, tutaj. No, chodź. Troszkę wyżej. Kuźwa, pierdolę. Zaraz spadnę. Chujawacka. Gdzie on jest?
Spierdalać ode mnie! Nie! Jezu, ile życia mi zostało. Ja pierdolę. Spierdalaj. Kurwa, łapy ma długie. Tutaj. Gdzie? Kuźwa, nawet nie widzę, z której strony mnie chuje atakują. Nie, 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 pi, pi, pi. Pie... Okej, robimy kolejne podejście. Tym razem spróbuję... Nie będę walczył z nimi wszystkimi, ale spróbuję ich przebiec po prostu. W tamtym miejscu. Może się uda. Okej. Okay. Tutaj, tutaj. Dobra. Dante, kuźwa, skup się. Skup się, bo będzie źle. Jak znowu cię zabiją tutaj. A gdybym... O, w tym miejscu spróbuję z nim powalczyć. No gdzie oni są? Teraz ich kuźwa nie ma. Okej, sorry, so, widzę. Nie! Niech was chuj szczeli! Dobra, teraz zrobię speedruna i kuźwa przebiegam każdego po kolei. Pierdolę, nie atakuję ich i zobaczymy, jak mi pójdzie. Mhm, zajebiście mi już idzie. Idzie mi naprawdę zajebiście. Teraz szybko przebieg tutaj. No ale... Kuźwa. Dobra. Aha, <laughs> skąd on się tutaj... Nie! Dobra, tego musiałem, bo mnie zablokował. Kuźwa. Eee... Ciągle mi się myli ta droga, którędy mam biec. O Jezu, co on mi robi?
Kuźwa, blisko było. Dobra, czyli <laughs> speedrun chyba odpada tutaj. Ej, co jest? No. Dobra, napiję się, bo to jest ryzykownie zawsze. A może nie jest tak źle. Dobra, teraz idę tu. No i ty, smyku, się na mnie zaczaiłeś. O ty skurwysynku mały. Tutaj. Spierdalaj! I mi się nie plątaj pod nogami. Teraz idziemy tutaj. I znowu jest to przejebane miejsce. Dobra. Pierdolę, przebiegam. Kuźwa, gdzie? Tu? Kuźwa, mogłem od razu tak zrobić, a nie męczyć się. Idź, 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 idź. Nie, nie, nie! Ej, one latają? Ja pierdolę. One latają. <laughs> Nie, no. Okej, idzie dobrze na razie. Teraz tu. Okej.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Gdzie oni są? Spieprzać. Spieprzać. Okej. Uff, udało się. No. Okej.
Well, this is a surprise. I get few visitors, save for ghosts. You have the Lord Vessel. Very impressive. I know exactly what your intentions are. You seek the four kings whom I guard over. This is the key to the seal. The four kings slumber in the deepest chamber of the ruins. Use this key to break the seal and open the floodgates. Oh, and do not forget, the dark wraiths reside in a dark void called the Abyss. But the Abyss is no place for ordinary mortals. Although, long ago, the knight Artorias traversed the Abyss. If you can find him and learn from him, the Abyss may prove surmountable. Hello there. The key to the seal is...
Okej, kup przedmiot, klątwa, odporność. A tam, nic ciekawego. Dobra, mam klucz, to... Teraz lecimy dalej. Dobra, tam jakiś przedmiot jest, ale... Fuck it. Lecimy na dół. Ała! Aha, no to już kuźwa. Okej, zdobyłem klucz przed chwilą. To teraz muszę jeszcze takie urządzenie załączyć. I, i będzie można iść dalej. Dobra, tylko problem jest, że ja nie pamiętam, gdzie jest to urządzenie. <laughs> Więc oj, robi się nieciekawie. Dobra. Teraz Tutaj. Okej. Okay. Dobra, tutaj. Tą drogę na, na razie jeszcze kojarzę. Tylko jak dalej iść? Dobra. Teraz chyba tu i w tą stronę, tak mi się wydaje coś. Też pewności nie mam. Ej, nie, nie tutaj. Fuck off! Chyba tu może. Dusza. Yy, tutaj? Windę. Okej, chyba jest zajebiście. No to pchnij dźwignię. Okej. W ten sposób odblokowaliśmy część lokacji zatopioną. Teraz będzie można iść w głąb, tak jakby bliżej tego miejsca. Odblokuję sobie jeszcze windę. Nie wiem po co, ale nie przyda mi się, ale czemu nie? Okej, czyli mam już część, część lokacji mam już zaliczoną, więc sądzę, że w tym momencie zrobię już koniec odcinka. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych części. Mówił dla Was Dante the Player. Cześć, na razie.